I witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Diablo 2 Resurrected. Ja jestem Wamp i gram Nekromantą.
Ja jestem Wasu.
Ze mną jest Wąsu
I się wciąłem, tak, to ja.
i gra druidem. I Wąsu, mówisz, że mamy jakiś plan na coś z runkami teraz na początek.
Tak. Dokładnie. Wyjmij ze skrzynki runę Tal.
Runa Tal. Posiadam.
Przekazuję ci potężną runę F. Weź ją.
Podniosłem ją.
Przekazuję ci potężny pancerz. Weź go.
Wygląda tragicznie.
Możesz go założyć, prawda? Żeby nie było. Masz wystarczającą siłę.
Tak, tak. Czy się upewnię?
Dobrze.
Tak, mogę. Oczywiście.
Dobra. I teraz skup się. Musisz zrobić...
Tylko on jest słaby, pamiętaj.
Spokojnie, skup się.
Dobra.
Włóż w niego najpierw runę Tal.
Najpierw runa Et. Dobra. Włożyłem runę Tal.
Teraz włóż runę F.
F. Wow!
Tal F. Tel.
Wow! Słabsze to od mojego pancerza.
Nie chcesz, to ja wezmę.
Żartuję. Hej, elo, zakładam. Obrony tylko o 2, ale te wszystkie inne bonusy. A sobie zobacz w takim razie, czy może to chcesz, bo to jest to, co ja miałem.
Nie, nie, ja mam taką lepszą.
A, no to ja ją sprzedam w takim razie.
Mhm.
No to ty, no to szaleństwo. To teraz rozumiem w takim razie ten żart właśnie z Diabolo, że ktoś w złej kolejności przez przypadek włożył runę i płakał, <laughs> bo przypał.
No, dokładnie.
Ja szybciej biegam dzięki temu.
Tak, tak, no.
No dobra, no to w ostatnim...
Jeszcze mi musimy złożyć.
No tak, tak. Ja mam więcej run jak coś jeszcze. Nie wiem, jakie potrzebujesz.
W ostatnim odcinku popełniliśmy 3 błędy z rzędu i za czwartym razem udało nam się. Nie, Talef tylko to składa, ten stealth.
A, bo ja mam Nef i Tir jeszcze w razie czego.
Tak, Neftir też można złożyć, ale poczekaj, zobaczę jeszcze Nadir, co dawał.
Poszedłem do Kanionu Magów. Kanionu Magów.
Nadir. No to szukaj tam trójkąta, ja zaraz do ciebie dołączę.
<laughs> Szukaj tam trójkąta, no bo to logiczne, no tak. A, okej, szukam trójkąta. Ło! O, walka na otwartym terenie. Dzień dobry, żegnam, do widzenia.
Wreszcie.
Staniecie zmiażdżeni, nawet nic się nie ruszy. Cyk. No ja zostawię ci na podłodze HP pota. Zbieraj jak chcesz.
Mhm.
Bo ja wziąłem wszystkie ze skrzyni.
Nie, no teraz walka na otwartym terenie to nie będę tak dostawał, nie?
No tak. Poluję jak najwięcej przeciwników.
Dobrze, dobrze, bo moja umiejętność tak działa, że chcę jak najwięcej bić.
Moja też właśnie. Właśnie odpaliłem dwie kapliczki odporności na zimno. Let's go.
To nie odpalaj, bo tylko jedne może być aktywne.
Oj tam, oj tam. Poluję przeciwników.
Crusher, miażdżyciel.
Pom, pom. A proszę was bardzo.
Teraz za szybko biegasz dla mnie.
Jak to za... Aha, nie no, to teraz będę nadążał za tobą przynajmniej. Nie no, teraz to rzeczywiście biegałem i pulowałem, nie?
Tak.
Więc się nie zatrzymywałem. Uuu, prąd. Dobra.
Dobra, chodźmy do ściany tutaj i szukajmy tego grobowca.
Po czym poznam, że ten trójkąt, którego chcemy, to będzie ten trójkąt?
Tu jest trójkąt.
Co?
Tu jest trójkąt. To ten. Okej, znaleźliśmy.
O! <laughs> No to... <laughs> Najszybsze znalezienie grobowca ever. O Boże.
Już mam tytuł odcinka. Najszybsi archeolodzy.
Tak, jeszcze go nie zauważyłem. Szybcy i ślepi. <laughs> Nie, szybki i ślepy. O.
O, szybki i ślepy, dobra.
Tak, bo jeden szybki, drugi ślepy. Albo ja też byłem szybki, ale ślepy jednocześnie. Można... Wolne do interpretacji. <laughs> Możecie sobie to wykminiać w dowolny sposób. Nie będziemy, prawda, oceniać tak negatywnie.
Dokładnie.
Dobra.
Sarkofag.
A co my tu mamy zrobić? Znaleźć ten grobowiec jakby, tak?
Tak, tak. Grobowiec Tal Raszy.
Jak ja szybko biegam. Bo aż mnie cofnęło. Diablo się nie zgodziło, że ja tak szybko biegam.
Właśnie ja tak czuję, że są takie drobne lagi, ale może dlatego, że jest dużo osób na Battle.necie.
Ta, nie no, kolejka była do logowania się, to coś musi być na rzeczy.
Mhm. Właśnie ciekawe, czy Runa Tyr, ja ją wezmę.
Podnoś.
Właśnie ciekawe, czy po prostu tak zyskało na popularności, czy coś im się stało z serwerami.
Nie sądzę, że nasza seria podbiła.
Racja.
<laughs>
No tak, najoczywistsze rzeczy. Wow.
Rzezibrzuch, w ogóle inna wersja. U, jakiś oszczep. O, już wziąłeś. Rip.
Rip in pieces.
Pewnie dlatego. Dla NPC-a, co?
Nie, on nie jest dla NPC.
Nie?
Nie.
Szok. Prymitywna rodela?
Akurat.
A, to jest tarcza.
Oszczepy akurat nie.
Au!
Au.
O, golem mi nie żyje. Chwila, moment. Cyk. Dobra, ja tam chodzę.
A właśnie, my latamy bez tego mojego ziomka, co daje HP. O.
No już od dłuższego czasu, ale myślałem, że z jakiegoś powodu, że to było celowo.
Zapomniałem o nim.
Ja cię, ile szkieletorów. Ale ło, jak pięknie to wygląda i te dźwięki ginięcia.
Dajemy radę.
Po.
Tak, jak pękają fajnie, co?
Żegnamy, do widzenia. Cyk, zwiększenie obrażeń. Wywalczcie, ja będę bił urny, no bo <laughs>
Dokładnie. To jest najbardziej optymalne. Mieć samony.
Podniesiemy to. To.
To na razie wsio. No to ja dalej wierzę w zasadę iścia w lewo, więc pójdę w lewo.
Że.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk.
A, w ogóle jakbyśmy nie znali tego symbolu, to jest chyba 9 takich grobowców i każdy trzeba przeszukać.
Ale znamy ten symbol. Jak mielibyśmy go nie znać, jak on nawet na questie jest?
Ale no, widzisz, niektórzy może questów nie czytają, co?
A zresztą przecież też ten. Można spojrzeć. No ale jakbym nie czytał questa... Ty... Nie, no jakbym grał solo, to bym przeczytał questa, bym nie wiedział, co mam robić. To by mi pokazało.
Mhm.
Więc wątpię, żebym nie zauważył czegoś takiego. O, chyba dobrze tym razem.
O!
Otwór, to wyczyśćmy.
Tak, naciśnij na to.
Nie, no wyczyśćmy najpierw ich.
Okej.
Spokojnie. Nieważne jaki otwór, byle był potwór, co? Nie, czekaj, to <laughs> jakoś inaczej. Dobra.
Not safe for children.
Ło, to coś chce ode mnie.
A, to trzeba jednak mieć ze sobą. To wracamy do miasta. Ja otworzę.
No tak, gdzie ja mam?
No.
<laughs> Mamy dwa, spokojnie, każdy wróci swoim. Ja mam 20 tych zwoi, naprawdę, to tego jest pod dostatkiem. Dobra, idę to tam mu oddać.
Okej.
Ja wejdę twoim, ty moim? Nie, to tak nie zadziała. <laughs> Bo wejdę... A nie, zadziałało. No dobra. Dobra, to wkładam to, tak?
Czekaj, poczekaj na mnie.
No czekam, powiedz kiedy.
Dobra, zaraz tam wrócę.
What?
Zaraz tam wrócę, bo jeszcze tutaj sprzedaję rzeczy, nie?
A, ty podnosiłeś luta.
Mhm.
A to w ogóle nie wygląda jak ten item, który mam wsadzić. To tu jakiś grubszy jest w tym otworze.
Ciekawe, czy i moja laska zniknie.
Wkładać? Już?
Jeszcze sekunda. Kupię sobie parę rzeczy.
Jeden. Upuściłem na ziemię. Nic się nie stało. Dawaj, dawaj, bo szkielety się nudzą.
Idę, idę, idę. Teraz będzie najtrudniejszy boss dla wielu graczy.
Dobra, ready?
Ready.
Akceptuj. O, i co, znikła twoja?
Wow. Ustawienie w skrzyni, potem zobaczę.
Mhm.
Patrz, patrz, patrz.
Na starej grafie też to fajnie wygląda. Ło. Ło.
I tu jest boss fight.
Komnata Taleraszy.
Dokładnie.
Jolo! Ło! To jest Duriel! Jakiś zwykły demon. Wow! Ale damage robi.
Mhm.
Hej, hej, hej.
Mhm.
Hej, hej, hej.
Nie chcesz, żeby ciebie bił.
No nie, no nie, no mnie nie bije, ale... Dobra, to niech fokusuje golema, bo mogę jego bezproblemowo przyzwać. Ale szkieletów nie mogę przyzywać tak w kółko.
O, wow.
No. O nie, o nie, o nie, o nie.
O! Morduj go!
Już. Udało się.
Ja cię.
Uff.
Jak się wszystko kręci. Straciłem najemnika.
No trzeba będzie go ożywić, ale to później.
Walić wszedł.
Uff. No, dawaj. Fajne buty?
Eteryczne, więc ja ich nie chcę.
No 4 też się przydałem na jakiś czas. Chodźmy dalej.
On jakiś łuk. Ej, ja nie mam armii i straciłem Andrzeja, więc ja nie wiem.
Damy radę.
Nie mam nic.
Dobra. Damy radę. Czekaj, gdzie tu było wyjście? Tu? Nie. Tu. Tu, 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 tu.
Uff. Fajny bosik. W końcu jakieś wyzwanie.
Kolejny boss. Nazywa się Tyrael. Nie.
What? Będziemy z Terrellem walczyć?
Nie, pogadaj z nim.
A, my go uwolniliśmy.
Pamiętasz ten cinematic, co tam się działo?
No tak, był tam Tyrell, no.
Tak, i go tu uwięzili po prostu. A my failowaliśmy zadanie. Wracamy do Irchyna. No uciekł nam Bale.
Bailout. <laughs>
Byłem zbyt późno. Zniszczenie znów pustoszy się.
Dobra, czekaj. Najpierw ja chcę do Deckarda Caina.
200.
Identyfikacja przedmiotów. Następnie... O, damn. Mocne te buty.
Pozwól, że udzielę ci rady.
Mhm. Możesz chcieć trochę ponosić.
Ponoszę je zdecydowanie.
Tylko zostaw sobie na zmianę, nie?
Sprzedałem te na zmianę. Ale mogę je Czekaj, what? A to ja mam kolejną rzecz, która o połowę mi zamrożenie zdejmowała? Dobra, dropnę jakieś nowe.
No widzisz?
Nic się nie stanie. Coś chciałem... A, najemnik. U kogo był najemnik do kupienia?
A, dobra, do Graze'a.
Grace.
To ten, od którego kupiliśmy go.
No to się tak domyślam, ale...
Trzeba go wskrzesić, nie kupuj nowego.
Aha. Co, jak wskrześ Hazadę.
Bo itemy stracisz. Tak, zachowasz.
Wow! On wrócił. Dobra, no i muszę porozmawiać z Lysanderem.
Mhm.
Jak dobrze kojarzę.
Nie, z tym. Z Jerchynem.
A, racja. A ona co chce? A, bo oni tu mówią rzeczy. Jerchyn to tam. Dobra, idę, idę.
Że elo, super się spisałeś, oni mówią.
Jest Jerchyn.
Powiodło ci się. Niewielu udało się zajść tak daleko, nie mówię.
To już z nim gadałem, ale może tobie jeszcze coś powiem.
Nice. Porozmawiaj z Meshifem. Gdzie?
Meshifem.
Meshifem, gdzie jest Meshif?
Gdzie jest Meshif? No jak powiedziałeś, że do następnego aktu pójdziemy? Mhm.
Łodzią!
No dokładnie.
A czego ona chce porozmawiać? Atma, elo.
<gasps> Jest Meshiv.
Jerchyn mówi mi, że powinienem
I będzie cinematic.
No dobra, czyli co?
To co?
Klikam.
Sail to East.
No dobra, let's go. I'm ready, baby.
Eerie Music. Akt trzeci.
Akt trzeci.
To jest chyba najlepszy cinematic. Oglądaj go z uwagą.
Akt trzeci. Z uwagą go będę oglądał.
Mój towarzysz zagłębił się w wilgotne, zimne powietrze grobowca. To go jakby wzmocniło.
A nie, pomyliłem cinematiki. To teraz się dowiesz, dlaczego był tam Tyrael, sorry.
Stanąłem w drzwiach między światłem i ciemnością.
Dobra.
Resztki zdrowego rozsądku błagały mnie, bym tam nie wchodził. Ale ten głos był już tylko szeptem. Gdy tak schodziliśmy w dół krypty, coraz głębiej i głębiej, zauważyłem zmianę zachodzącą w moim towarzyszu. Wyglądało na to, że odzyskuje siły.
A to ciekawe, im głębiej wchodzi, tym jest mocniejszy?
Ja niewiele widziałem w półmroku, ale zdało mi się, że on zna drogę.
What the hell?
W końcu dotarliśmy do wielkiej komnaty.
Dalej mnie rozwala, że on za nim idzie, bo jest mocny i tyle.
Wszystko jest częścią planu.
Zdrowiał, stawał się mocniejszy. Teraz takie rzeczy.
No.
Właśnie wtedy zrozumiałem, że cały czas się myliłem. Mój towarzysz nie odzyskiwał sił. On tracił resztki swego człowieczeństwa.
Aha. O! Dzień dobry. Nice. I've seen enough peep to know where this is going, co?
<laughs>
Poruszał się demonicznie szybko i wtedy pojawiłeś się ty.
Stój! Zamknięta tutaj bestia nie może zostać uwolniona. Nawet przez ciebie.
Ale z Władcy Pierścieni zrżnęli scenę. <laughs> Gandalf! O nie. Oj, Tyrael.
Patrz, co ze mną zrobili! Uwolnij mnie! Pomóż!
Zaskakująco wytrzymały most, muszę przyznać.
No nie. A niby z drewna.
Nie! Nie czyń tego! Głupcze! Właśnie sprowadziłeś na ten świat zagładę! Nie jesteś nawet w stanie wyobrazić sobie, co dziś obudziłeś. Idź do świątyni światła we wschodnim mieście Kurast. Tam znajdziesz otwarte przed tobą wrota piekła. Musisz zdobyć się na odwagę i je przekroczyć, Mariusie. Zabierz ten kamień do piekielnej kuźni. Tam zostanie zniszczony. A teraz biegnij! Zabierz kamień i biegnij!
Ty no bez kitu, weź kamień i go tam zniszcz, w sensie... Ten mój żart z Władcą Pierścieni nie był aż taki... <laughs> Znikąd, no właśnie, no.
Nietrafione, co?
Jaki miałem wybór? Pobiegłem.
Pędź Frodo, znaczy Mariusz.
<laughs> Mariusz biegnie. <laughs> On pobiegł, a my popłynęliśmy. Co to w ogóle za skam jest? Ja cię.
Następny cinematic będzie najlepszy.
No, domyślam się, że może być ciekawie. Ale teraz mamy piękne wczytywanie, które chwilę zajmie, jak to skoki między aktami.
I
Ale już moment, już coraz bliżej.
jak obstawiasz, jak będzie wyglądać akt trzeci?
No pewnie będzie gorzej. Ale wiesz co, powiem ci, że akt trzeci rozpoczniemy już w następnym odcinku. Zobaczymy się tutaj z powrotem w tym porcie z naszą wspaniałą drużyną. Ja jako Wamp i Wąsu jako Wąsu. Więc żegnamy się z wami.
Tak.
Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Wąsu.
Na razie.
I hej.